Panie, widział pan to? Zobacz pan, tylko tyle. A miałbym poważny wypadek.
To ja zrobiłem, że panu się nic nie stało.
Jak to pan? Nie rozumiem.
Ja jestem pana aniołem stróżem.
Pan jest moim aniołem stróżem?
Tak.
Panie, jak pan jest aniołem stróżem, to jest pan wszechmogący.
Tak.
Jak jest pan wszechmogący, to mógłby pan na przykład zrobić się o połowę mniejszy?
Tak.
A mógłby pan się zrobić jeszcze o połowę mniejszy?
Oczywiście.
No a możesz pan się zrobić taki mały, żeby mi tu stanąć na tej ręce?
Tak.
A gdzieżeś, skurczybyku, był, jak się żeniłem?